Niedługo polska premiera nowego Bonda, Skyfall, polski tytuł Błoniebo. No, nie uciekniemy od tego Stadionu Narodowego. Podobno w tym odcinku Bond nie będzie pił martini, tylko piwo. I mam nadzieję, że bezalkoholowe, bo kto pije piwo bezalkoholowe, ten jest bohaterem. Dobra, teraz poważnie. Dawniej Bond to tak pozabijał kupę gości, zaliczył kibić lub dwie, jakieś martini, no i się oglądało, no. A Bond staje się z odcinka na odcinka coraz bardziej poprawny. Niedługo pewnie rzuci kobiety, papierosy, mocny alkohol, będzie segregował śmieci, nie będzie walczył, tylko będzie dzwonił na policję. Bond, słuchajcie, Bond i piwo, no, brzmi jak Prawo i Sprawiedliwość. No, w następnym odcinku Bond będzie pił Bebiko 1. Bebiko 1 raz zażąda w barze i będą go wywoływać. 007, zgłaszamy się, a ciu, ciu. No, a piosenkę do filmu o Bondzie z Bebiko zaśpiewa Majka Jeżowska, albo lepiej, Natalka Kukulska.
Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę.
I Bond będzie latał po filmie w pampersach. O, tytuły następnych filmów o Bondzie to For Your Pampers Only, tylko dla twoich pampersów. Casino Cumel, w tajnym pampersie jego królewskiej mości. Licencja na przewijanie, pampers, który mnie kochał. A konstruktora gadżetów niejakiego Q zastąpi Chińczyk Siku, który skonstruuje wózek dla Bonda z grzechotkami w kształcie otwieraczy do piwa. Słuchajcie, Bond z piwem to tak jakby w nowych odcinkach, ewentualnych nowych odcinkach Czterech Pancernych, czterej pancerni jeździli na rowerze. No. Słuchajcie, walnę se kaszkę, bo jestem wstrząśnięty i zmieszany. O Jezu.